Cześć wszystkim, Czarek Kolasa, kanał Lucky Punch. Dzień po wspaniałym, wielkim pojedynku w Rijadzie o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej, o niekwestionowane Mistrzostwo wagi ciężkiej. Tyson Fury zrobił wszystko, wszystko, szedł do przodu, do szóstej rundy wyglądało to wręcz perfekcyjnie ze strony Brytyjczyka, ale potem wrócił z zaświatów Oleksandr Usyk. Może nie z zaświatów, może nie było tego kryzysu widocznego bardzo, ale moim zdaniem przewaga była dosyć spora Fury'ego, fizyczna. Usyk wrócił i zrobił coś, czego, do czego był zdolny, ale ja jestem do, do teraz w szoku, jak, do, jak on wrócił do tego pojedynku. Usyk, Oleksandr Usyk zostaje niekwestionowanym mistrzem świata wagi ciężkiej, pierwszym od dwudziestu pięciu lat. Spod ringu widzieli to Evander Holyfield, e, czy chociażby Lennox Lewis, którzy dwadzieścia pięć lat temu zawalczyli o to niekwestionowane mistrzostwo świata, wtedy o trzy pasy, teraz o cztery, no właściwie o pięć, ale ten pas I B O to e, darujmy sobie już i go nie dodawajmy. Cztery mistrzowskie pasy w rękach Oleksandra Usyka. Ja jestem w absolutnym szoku, to była naprawdę kapitalna e, walka. Dawno nie czułem takich emocji, mimo że nie byłem w Rijadzie, oglądałem to przed telewizorem, to jestem, byłem w absolutnym e, w szoku, w euforii, e, do czego zdolny był Usyk. I dlaczego ja o tym mówię? Bo nie będę tutaj wam udawał, ja gdy Usyk debiutował w wadze ciężkiej w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ja byłem pewny, może nie pewny, ale nie sądziłem, że on po prostu zrobi nawet jedną trzecią, osiągnie jedną trzecią tego, co osiągnął później, tak? Nie licząc tej wagi junior ciężkiej, mówię o tej sytuacji wady ciężkiej. Z kilku względów. Po pierwsze, debiut wady ciężkiej Usyka po prostu mi się nie podobał. Widziałem, że być może to po prostu są za wysokie progi, że dziesięć dwanaście kilogramów więcej od limitu kategorii junior ciężkiej. No bo to po prostu przerastały Usyka. Sytuacja była nadal taka, że, że wysoko był Wilder, mimo przegranej już no, za chwilę później Wilder stracił pas na rzecz, zremisował, tak, zremis-, zremi-, znaczy zawalczył z, z Tysonem Furym, rozpoczął ten, ten marsz wielkoludy, tak, wielkoludy w wadze ciężkiej. Może nie tak, nie tak to wyglądało jak w kategorii, jak za czasów Władimira i Witalija Kliczki, ale Kliczków, natomiast no, nadal ciężko mi było upatrywać ogromnych szans Usyk, dla, u Usyka. Z drugiej strony, nawet gdyby ten, te warunki fizyczne nie były problemem, to ja sądziłem, że jeśli Usyk będzie szalał w wadze ciężkiej, to po prostu przez smutnych panów w garniturach on będzie mocno blokowany, tak? Pamiętamy takich pięściarzy, którzy e, <clears throat> nawet w wadze ciężkiej nie mieli takich e, fenomenalnych szans. Tak? Luis Ortiz był bardzo groźny, nawet miał kontrakt z Matchroomem. E, ludzie wierzyli, że może będzie, będzie jeszcze miał większych, więcej możliwości. Oczywiście te możliwości były, no bo dwie walki z Deontayem Wilderem to jest naprawdę bardzo dużo. Natomiast no, każdy sobie zdaje sprawę z tego, że no, to nie był taki idealny promotorski majstersztyk ze strony ludzi Ortiza, tak? No bo po prostu Ortiz był za mały na to, żeby być może w pewnym momencie w tym swoim najpra- najlepszym prime wykorzystać swoją e, szansę. Tutaj praktycznie w przeciągu kilkunastu miesięcy Usyk dostaje ogromną szansę. Trochę pewnie pomaga ten, ta, ta, ta sytuacja z procesem dotyczącym trzeciej potencjalnej walki Wildera z Furym. To, że wypadła walka Fury Joshua, że trzeba było zrobić walkę Fury Wilder trzy. To, że federacja W B O wyszła bardzo mocno naprzeciw Usykowi i powiedziała krótko, no, Joshua musi walczyć z Usykiem. Usyk zabiera pas Joshua, potem rewanżuje, nie, nie udaje się zrewanżować Brytyjczykowi, Brytyjczykowi, wygrywa po raz kolejny Usyk, a dziś, wczoraj robi coś wspaniałego tak naprawdę. No, w tej walce było widać yy, to, że on musiał, Ukrainiec musiał zrobić dwa, trzy razy więcej, wygenerować sił, yy, żeby sprostać Fury'emu, tak? Przez te, żeby wyegzekwować yy, czy, czy z, obniżyć te, ten dystans, skrócić ten dystans, jeśli chodzi o warunki fizyczne, tak? Ta, ta, ta różnica była bardzo duża. Widać było, że Ukrainiec nie może tak sobie od tak wskoczyć, skrócić dystans i, i zaatakować Brytyjczyka. Fury był świetnie przygotowany. Widać było, że ta kontuzja tak naprawdę jemu pomogła. Tak? Najpierw Ngannou, być może też nie wiemy, jak, jak Ukrainiec miał, jakie miał podejście. Wydaje mi się, że być może troszeczkę uspokoił sytua- uspokoił się po tej walce z Ngannou, że, że, że Fury był tak słaby wtedy, no ale no widzimy to teraz, tak? Jaka to była różnica, jakie to były dysproporcja w tym, co pokazał Fury w walce z byłym mistrzem U F C, a na to, to co pokazał wczoraj z Usykiem. Wstępnie październik, dwunastego trzynastego października rewanż. Pewnie nie o wszystkie pasy, bo I B F jest bardzo restrykcyjna i będzie chciała pewnie tego Hrgovicia wrzucić już do tej walki mistrzowskiej, żeby on po prostu miał coś w stylu trochę starcia Charles Martin, Wiaczesław Głazkow szesnastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, mistrz świata Charles Martin, Tyson Fury wyrzucający do sedesu pas I B F, tracący ten pas, potem oczywiście wakujący tytuły.
Skończyła się czasa, czasy linearnego mistrza w, w postaci Fury'ego. Ma pierwszy, e, pierwszą przegraną. No i teraz trzeba się zastanowić. Ja, oczywiście w kontrakcie, tak jak wspominam, tutaj walka rewanżowa w październiku potencjalnie, ale to naprawdę jest zbyt wcześnie, żeby o tym mówić z kilku względów. Po pierwsze, Fury, mówimy o Tysonie Furym, o zawodniku, który jest nieprzewidywalny, o człowieku, który jest nieprzewidywalny, ma tysiąc różnych pomysłów, tysiąc różnych emocji. To, że nie wiem, jutro może wyskoczyć, powiedzieć, że, powiedzieć, że zakończy karierę, no to, to już wielokrotnie o tym mówił, więc nikt to na poważnie nie bierze. Natomiast y, trudno mi sobie wyobrazić, y, że Fury po tej przegranej zrobi dosłownie taką samą formę lub jeszcze lepszą, y, bo wydaje mi się, że w czasach tej swojej nieregularności, tych nieregularnego boksu, z rywalami, którzy byli słabsi, tak jak Dillian Whyte, jak Derek Chisora, z rywalami, którzy nie, nie byli godni tego, żeby być pretendentem do walki w wadze ciężkiej o mistrzostwo y, świata. Można mówić o różnych y, kategoriach słabszych, gorszych, o nowych, takich jak kategoria Bridgerweight, gdzie mogą być różni rywale, różni mistrzowie, y, różne zestawienia, o jakichś takich pseudo-fejkowych federacjach, czy sytuacjach w federacjach, jak W B A na przykład, które robiło jakiś syf w wadze ciężkiej, które robiło jakieś żenujące spektakle, rankingi z Fresem Oquendo, który gdzieś tam nie walczył od dziesięciu lat, jeszcze był w rankingu, bo się bali procesu sądowego, ale jednak, no jak już się mówi o walkach mistrzowskich w wadze ciężkiej, o zawodnikach, którzy rzeczywiście czegoś czymś reprezentują, o zawodnikach, którzy marzy się, kibicom się marzy wielkie pojedynki, to Dillian Whyte czy Derek Chisora to nie jest dobry pretendent do tytułu mistrza e, świata. E, no a jednak do tej walki doszło. Zobaczymy, co będzie teraz. Sama, sama karta, no wspaniałe zwycięstwo Agita Kabayela, to, to, to naprawdę to jest nieprawdopodobny zawodnik. Jestem w absolutnym szoku, że on, że on z, z kolejną, kolejny raz zrobił nieprawdopodobną sensację. Wydaje mi się, że będzie bardzo wysoko w rankingach i trzeba będzie mu robić duże pojedynki, być może nawet mistrzowskie w przeciągu półtora roku. Sergiej Kowaliow, cień, cień samego siebie. Widziałem tą Katie Duwę przecież dziesięć lat temu czy dwanaście lat temu, już nie, dwa tysiące trzynasty, dwunasty rok. Nathan Cleverly kontra Sergiej Kowaliow, Wielka Brytania. Roztrzaskał Kowaliow, roztrzaskał. Wtedy był już chyba w main events, była Katie Duwa, teraz ten, ten team. Smutne to było widać, nie mam jakichś dużych emocji do Kowaliowa, ale to był wielki mistrz, tak? To był zawodnik, który potrafił naprawdę robić cuda, który chyba też potrafił sobie walnąć ostro w palnik, więc, więc na pewno stracił trochę zdrowia, pijąc wódę, ale naprawdę fantastyczny zawodnik w kategorii półciężkiej.
Teraz cień samego siebie. E, no nie wiem, no, nie wiem, czy tam być może brakuje już pieniędzy, ale oferta musiała być pewnie dobra, no bo tam pewnie przepłaceni zawodnicy są z każ- na każdym kroku. Samo to, że się mówi o tym, jak, jakie pieniądze zarobili Fury z Usykiem, tak? Gdzieś tam amerykańskie media mówiły o tym, że z Fury sto pięć milionów, Usyk czterdzieści, czterdzieści pięć do pięćdziesięciu milionów. Ciężko to oceniać, nie, nie jestem specem, jeśli chodzi o pay-per-view, nie mam dojść, także nie, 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 nie mogę powiedzieć tutaj, jak to, jak to może wyglądać, natomiast tam są ogromne pieniądze. No co by też nie mówić o Arabii Saudyjskiej, no to jednak czy wyobrażacie sobie takie gale gdzieś spoza, jak miałby to robić, nie wiem, sam Frank Warren, czy Bob Arum, czy Eddie Hearn i miałby się dogadać ze wszystkimi, z telewizjami, ze wszystkim, no ja, ja sobie tego nie wyobrażam. Przychodzi po prostu facet, jakiś szejk, który wykłada pieniądze, Ministerstwo Rozrywki, Ministerstwo Sportu, które po prostu wykłada pieniądze i nagle się wszyscy bratają, nagle wszyscy uśmiechają, nagle wszyscy klaszczą, klaszczą, nawet konferencje klaszcze. No bo mimo wszystko, no, bez tego ja moim zdaniem nie byłoby e, takich, e, takich walk. Wielokrotnie już widzimy projekt P B C, jaki on miał być wspaniały. E, ha, e, wielki, wielki muzyk z, e, nagrywa czy tworzy muzykę. Wszystko ma być przygotowane. Może, może pasy jak w U F C nakończy się tym, że po prostu są zawodnicy przepłaceni, wszyscy się boją walczyć z, z mistrzowie nie walczą z najlepszymi. Od początku były z tym problemy, z Dannym Garcią, ze wszystkimi innymi zawodnikami. Zamiast po prostu toczyć super pojedynki, to na początku byli naprawdę pięściarze przepłacani. Być może nawet też polscy pięściarze korzystali z tego, tak? No Artur Szpilka na pewno skorzystał z tego, jeśli w dwa tysiące piętnastym roku e, trzy walki w Stanach po tym, jak wyleciał do, do Houston, to tam były kapitalne pieniądze do zarobienia, tak? To z jakimiś boomami, ale no kapitalne pieniądze. Natomiast widzimy, że przychodzi sobie szejk, mówi, że chce tego, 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 tamtego, e, robi, robią kluby, tak, ale wiadomo, z, z nadania, z czyjego nadania ogromne pieniądze w, w, w walki, w, w nowe transfery zawodników do saudyjskiej ligi futbolu. Przychodzi Cristiano Ronaldo, przyjeżdża Neymar, oni wszyscy się spotykają potem na, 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 tych, na tych galach. Wczoraj też przecież był i Neymar, i Ronaldo, i Anthony Joshua, i wielu innych, Steven Gerrard. No i nagle można zrobić, tak? Można sobie pogadać Warren, z, mogą sobie pogadać Warren z Hearnem, wszyscy się dogadać, nie ma z tym żadnego problemu. Taki jest ten świat, no ale jesteśmy zadowoleni. Miejmy nadzieję, że kolejne walki też będą, e, kolejne będą walki organizowane jeszcze, oczywiście krótka, e, kilka e, zdań o walce Opetai z Briedisem. Jestem w szoku, że Briedis do tego wrócił, do, do walki w ostatnich kilku rundach. No już był spóźniony oczywiście, widać było, że Opetaia jest z, z, bardzo zmęczony. E, I te zdjęcia po walce, kiedy oni już tam leżą, e, Opetaia leży już na, na, na łóżku u medyków, e, Briedis robiący zdjęcie też już podniszczony.
Świetna walka, Opetaia jest zwycięzcą, wydaje mi się, że to jest najlepszy zawodnik, e, najlepszy mistrz wagi junior ciężkiej. No i wydaje mi się, że gdyby doszło na przykład do walki Mateusza Masternaka z Opetaią, to chyba, chyba jednak takie siedemdziesiąt do trzydziestu wskazywałbym na Opetaię, bo naprawdę jest w kapitalnej formie. I chyba trudno mi powiedzieć, jak to by wyglądało na przykład, gdyby rzeczywiście Masternak, będąc numerem jeden w kategorii w rankingu I B F, jednak wyjechałby do Australii na walkę z Opetaią, chociaż tam nie było pieniędzy i chyba nadal nie ma, no bo Opetaia walczy poza granicami, teraz już zarabia pewnie jakieś horrendalne pieniądze. No, czy Masternak by sobie poradził? No nie wiem. Moim zdaniem naprawdę Opetaia jest świetny, chociaż rzeczywiście do pewnego momentu walka była nudna, tak? I widać było, że te pierwsze rundy, no, wynudził się i Joshua, i wynudził się pewnie jeden e, Turki, pan Turki e, <laughs> i reszta e, ekipy, ale potem panowie dali e, dobre show, natomiast kapitalna gala. No jest specyficzna oczywiście, tak? Fajnie byłoby to zobaczyć na Wembley, tak osiemdziesiąt tysięcy kibiców, e, emocje nieprawdopodobne. Jest Saudi Arabia, ale mamy przynajmniej duże pojedynki. Ciekaw jestem waszych opinii, waszych spostrzeżeń, także chętnie dodawajcie swoje komentarze, będę też odpowiadał. Mój, nasz kole, mój kolega, kumpel Krzysiek Wiśniewski wrzucił tam dwa, trzy materiały do mnie, wysłałem to też na, na kanał, wrzuciłem dłuższe ważenie, trochę krótsze, te spięcie na ważeniu. Wiem, że, że tutaj Krzysiek był na, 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 na bilecie po prostu i tam za bardzo nie można było kręcić jako kibic, wpuszczać jakieś, wrzucać jakieś kam- brać jakieś kamery ze sobą, raczej to była tylko ta, ta, pod, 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 pod dziennikarzy, ta dziennikarze mogli używać sprzętu, raczej, raczej kibice, chyba tylko telefony, raczej nie, nie, nie wiem, czy tam był jakiś problem. E, więc nie wiem, czy coś jeszcze będzie dodawane, natomiast e, mam nadzieję, że, że, że jeszcze w tym roku e, będą takie duże pojedynki wadze ciężkiej. Mam nadzieję, że jednak Fury zgodzi się na ten rewanż z Usykiem i w październiku stoczą panowie e, pojedynek i mam nadzieję, że obie będą w tak dobrej, fantastycznej formie, e, w jakiej byli e, wczoraj. Dziś Wam bardzo dziękuję. E, Widzimy się, słyszymy się w pewnie za kilka dni, bo, bo wrzucę jeszcze krótkie dwa takie komentarze Czerklewicza i Łącza dotyczące walki Różański-Okoli. Myślę, że jakiś komentarz z mojej strony też e, będzie i przed, i po walce, także serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj i słyszymy się. Pozdrawiam, miłej niedzieli, trzymajcie się.